Siemaneczko, szybki draping za 4 dyszki. Zapraszam Was do oglądania. Lecimy sobie z najnowszą zdrapą Vegas. Wszyscy już ją znamy. Jeśli nie znamy, to proszę sobie oglądać. Była premiera na moim kanale. Tutaj pary nie mamy żadnej. Tutaj pary nie mamy żadnej. W grze trzeciej puchar, gwiazda, dzwonek, banan, brylant, kufer. Tu mamy pusto, wygrywająca liczba to jest liczba 6, a mamy 4, 9, 24, 29 i 22. Czyli pierwszy Vegas, Vegas pechowy. Zobaczmy, co nam przyniesie drugi Vegas. I tutaj mamy garnek, garnek i cytrynę, złoto, złoto i koniczynę, winogrona, dzwonki, gwiazdy, banany, znaczy przepraszam, księżyc, księżyc i puchar. Tutaj pusto, tutaj mamy ósemkę, a mamy czwórkę po raz kolejny, siedemnastkę, szóstkę, dziewiątkę i 22, czyli Vegas pusty. Zobaczymy, czy odbijemy coś w bondzie. Mianowicie szukamy szesnastki, dziewiętnastki, jedenastki, osiemnastki, o słuchajcie, i 28. Mamy ciekawy zbiór 16, 19, 11, 18 i 28, 29 ma oczywiście obok, 12 oczywiście obok, 23 brak, 13 brak i 25 brak. Dalej mamy 22 brak, 15 brak, 30, 29 już się powieliło i 12 też się powieliło. Czternastki nie mamy, szesnastka jest, jest szesnastka, 27 nie ma, mamy obok, 23 nie ma i 26 nie ma. Czyli tu wygrywamy, słuchajcie, sobie dyszkę. Bardzo dobrze, bo coś tam się nam zwróciło. Tu mamy szesnastkę, jeszcze oczywiście sprawdźmy bonus. Sprawdźmy bonus. W bonusie mamy 0 zł. Także wygrywamy tylko dyszkę.
Ok, złoty los. Zobaczmy, co nam przyniesie tym razem. Mamy, szukamy 11, 13, 2, 8 i 48. To są nasze szczęśliwe liczby. No i tego się trzymajmy, że są szczęśliwe. A tutaj lecimy sobie, mamy 9, mamy 8, 45, no niestety 48 mamy, 7, mamy 8, 12, mamy 11 i 13, 17, brak, dalej 31, brak, 22, brak, 47 jest 48, 3, mamy 2, 28, 39, 37 i 5. No, ciekawie się zapowiada. 44 i 34. Czyli niestety nie mamy. I tutaj mamy ostatni rządek, mamy 15, 14, mamy 13. No zobaczcie, było 12. 29 nie mamy. 19 nie mamy i 46 nie mamy. Oznaczenie SG zgadza się. Ostatnia szansa w kasino. Tutaj możemy uratować budżetu trochę lub nie. Zobaczymy. Ostatnio kilka miałem pechowych z rzędu. Może tym razem się coś poszczęści. A mamy podkowę, pomarańcze, jabłko, ananas, jabłko, koniczyna. Lecimy dalej. Mamy pierścionek, cytryna, bank, koniczyna, złoto, dzwonek, banan, safe, korona. Mamy cytrynę, dzwonek i ananasa. Mamy arbuza, gwiazdę i pierścionek i podkowę, bank, banany. Ostatnie 4 gry. Tu jest pusto. Tu jest banknot, diament, truskawka. Żetonów brak. W bonusie kier. Czyli niestety zdrapka pusta. No, udało się tylko wyłapać dyszkę z 4 dyszek. Czyli podsumowania już nie będę robił, bo to szybki draping. Zainwestowano w odcinek 40 zł, zwrot 10. Tak to wygląda. Zapraszam Was do następnego odcinka. Dziękuję za oglądanie, komentowanie i subskrybowanie tego oto wspaniałego kanału oczywiście. <laughs> Dzięki, miłego dnia, cześć.